Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, drodzy Państwo, opowiemy Wam o tym, że skoro można Ziobrze postawić zarzut 26, w tym naprawdę ciężkie, nie wszystkie zostały omówione przez media, natomiast my się dowiedzieliśmy na przykład, że jednym z zarzutów jest ukrywanie dokumentacji w sprawie Getback. Czyli, szanowni Państwo, to jest to, o czym Wam mówiliśmy, że rodzina Ziobrów, bo tak jeszcze zeznawali świadkowie przed Najwyższą Izbą Kontroli, wskazując, że Patrycja Kotecka współpracowała z ludźmi reprezentującymi Abris w celu ukierunkowania śledztwa na byłych zarządzających.
Czyli wiadomo, dzięki komu zawdzięcza tę traumę tortury pan Osiecki po prostu.
Znaczy, tam jest, szanowni Państwo, tam wsadzono przede wszystkim pana Konkolewskiego, który był prezesem. Pan Osiecki trafił do aresztu, ponieważ przychodził i mówił, że może zainwestować w tą firmę, jak oni uważają, że ona jest takim bankrutem. I to ich wkurzało, bo to pokazywało, że przeszkadzał im kraść po prostu.
Dokładnie.
Bo oni, szanowni Państwo, według Najwyższej Izby Kontroli Abris, który tam był właścicielem tego i doprowadził tą firmę do upadłości, wyciągnął z niej wierzytelności o wartości około tam 27 miliardów, z których już odzyskał 5 miliardów złotych, a dług wynosił wszystkiego 3,5 miliarda. Dziękuję uprzejmie, do widzenia. Te pieniądze powinny wrócić do wierzycieli. I zatem na to, żeby tak się nie stało, to czuwa, uwaga, syn generała Radosława Kujawy Tomasz, który, uwaga, w kwietniu 2024 roku awansował. Byliśmy jednymi z pierwszych dziennikarzy, bo my się zapytaliśmy pana Siemoniaka w listopadzie 2024 roku, jak to jest z tym getbackiem, czy tam nie ma konfliktu interesów, że tata siedzi w KNF-ie, synek jest partnerem, czyli współwłaścicielem ABW.
Awansował, kiedy tata został.
No właśnie, i to jest, powiecie Państwo, to wygląda bardzo dziwnie, bo jednak tam po pierwsze jest silny wątek kontrwywiadowczy, no ale szanowni Państwo, co to? Pulpet 2.0 ma ścigać spółkę, którą chronił Ziobro z Patrycją. Wiecie, i to jest ten kontrwywiad, który jest.
Wyjście na parę rosyjskich szpiegów matkę i syna.
Wiecie, to jest tak, że to jest w ten sposób, że zostawienie tych służb Obejrzyjcie sobie ten wywiad Wąsika z Kłeczkiem w Republice. To jest tak zwykle przerost formy nad treścią. Natomiast jak widać, Wąsikowi należy dać mówić. Też się rozbawiłem, jak prokuratorzy w tym jednym z paragrafów cytowanych przez media cytowali w zarzutach zeznania Ziobry. Czyli krótko mówiąc, chłop sam sobie zrobił dobrze. No to dobrze świadczy o facecie, który jest prawnikiem, kiedy na podstawie jego własnych zeznań można mu dowalić zarzuty. Natomiast jest przełamana pewna psychiczna bariera. Gdyby to się, my możemy tylko ubolewać, że to się nie stało w marcu 2020.
Nie byłoby Batyra, nie byłoby tego wszystkiego.
Tego by nie było. To byłoby, wiecie Państwo, tu chodzi o to, żeby wszystko wróciło do normy, żeby Polska znowu stała się państwem demokratycznym, inaczej, państwem, które pracuje nad tym, żeby być bardziej demokratyczne, bo jeszcze raz, to nie jest tak, że myśmy uważaliśmy, że sądy działały idealnie, wręcz przeciwnie.
Nie.
Ja dostawałem gdzieś tam po łbie, Tomek dostawał, tylko chodziło o coś innego. Nie było tak, że było to po prostu, że były te załatwianie automatyczne. Ci chcieli, to trzeba było się nachodzić na ten.
I nie było pewności, jaki będzie wyrok.
Nie, no to nie chodzi mi o to, że te naciski były, załatwiania były, ustawki były, ale nie było to regułą. Można było się skarżyć, można było to blokować, można to było wyświetlać. Wiecie, w każdym razie ta praworządność z roku na rok była coraz bardziej, w dobrym kierunku szliśmy. I nagle przyszedł Jarosław i z cywilizowania Polski, ze stawania się coraz bardziej zachodnim, za tego wziął i zrobił wsteczny i pojechał na wschód. Jeszcze raz, przede wszystkim komasacja władzy. Jest takie nagranie, ja muszę je gdzieś odszukać. Są dwa fajne nagrania z początku lat 90. Jedna, kiedy Jarosław siedzi naprzeciwko Korwina i mówi, że prawica nigdy w Polsce nie będzie rządzić, przy czym ma na myśli Korwina.
Tak.
I mówi, że wtedy Jarosław Kaczyński po prostu uważał, że centrum jest tym miejscem, które będzie rządzić. My Państwu cały czas mówimy, Jarosław, kto by powoli
Jarosław atakujący Rydzyk'a za ewentualną agenturalność rosyjską. No to
90 chyba 7, ale przede wszystkim Jarosław, pamiętajcie, Jarosław pomaszerowałby umalowany w paradzie po prostu tęczowej, gdyby to gwarantowało władzę.
bez problemu. Tak.
On jest takim utylitarystą, czyli wiecie Państwo, dla niego jest kwestią tego, żeby rządzić. Którędy prowadzi droga do rządzenia, to nie tego.
I to.
No, trzeba chodzić do kościoła, chodzimy do kościoła. Jak on teraz zrobił, tam się też pojawiają takie rzeczy. Wąsik, szanowni Państwo, zakładał Pegasusy z Kamińskim, po prostu klechą wszystkim najważniejszym w polskim kościele. Wymieniliśmy tam paru. To nie są wszyscy.
Byli pegasusowani i pamiętajcie, że pojawiają się tylko w sumie głównie Pegasusy CBA. Ale przecież były też Pegasusy ABW. Wyciekły dwa do tej pory. Wyciekła pani Lempart i wyciekła pani Suchaj.
Kochanowska.
I co się dzieje? Do komisji do spraw Pegasusa przymaszerowuje pan Krzysio K. z Biura Badań Kryminalistycznych, przedstawiony jako tam cyferka jakaś, tak twierdzą wiewiórki, że jest ekspertem.
Ekspert.
I jego nazwisko nie jest ujawnione. I on im siedzi i tłumaczy zawiłości Pegasusa. Koleś, który sam używał Pegasusa, chociaż nie miał prawa go używać, bo ABW powiedziało, że tego nie można wdrożyć, bo to transferuje zawartość pudełka, które się wydobywa na zewnątrz. I to może być szpiegostwo, tego nie wolno dotykać. Po czym jak CBA wdrożyło, to chłopaki, no dobra, jak już tam kupiliście tą marychę, to dawajcie, się zaciągniemy wspólnie, będzie fajnie. No.
Janku, CBA kazało sobie płacić za dostęp do Pegasusa. Co tam było? Tak jeszcze zrobione.
No to wiesz, jeszcze pewnie jakąś marżę dorzucało. Natomiast
Rozumiecie, to CBA sprzedawało Pegasusa innym służbom. No, to były jakieś jaja były.
i teraz w każdym razie tam cały czas brakuje nam zarzutu za 130, czyli szpiegostwo.
No. Tak,
I to jest to przełamanie Ziobro z zarzutami, to jest przełamanie tabu. I zresztą dlatego
Można Ziobrę, można każdego, rozumiecie? Nie ma Kaczyński, reszta jedziemy.
Jarosław to rozumie. Szanowni Państwo, Jarosław to rozumie. Tajemnica kochanki Piłsudskiego. Polecamy najnowszy numer historii bez cenzury. Tutaj jest na przykład tekst Jak Francja stworzyła Niemcy. Jest też bardzo mocny artykuł Piraci kontra krzyżowcy. Przez dekadę na Bałtyku rządzili morscy rozbójnicy. O piratach na Bałtyku mało osób się w tym, jakby to ująć, orientuje. I tutaj macie też amerykańskiego idola Goebbelsa, bardzo ciekawy artykuł, też napisany przez jednego z oficerów wywiadu. Do stworzenia propagandowej machiny zainspirował nazistów Jankes. Kim był mistrz Goebbelsa? Tutaj możecie przeczytać. Naprawdę warto czytać pisma historyczne, bo tam jest dużo inspiracji. Wiecie Państwo, Jarosław Kaczyński budował tę swoją czwartą RP tylko i wyłącznie na podstawie lektury życiorysu paru książek. Mała, krótka historia WKPB, Komunistycznej Partii Bolszewickiej, to było raz. Oprócz tego, szanowni Państwo, on korzystał z historii przedwojennej, no i z takiej domowej znajomości powojennej historii Polski, czyli jak komuniści utrwalali władzę ludową. To jest taki miks u niego, czyli przedwojenny Stalin, Lenin, Przedwojenny Piłsudski i powojenne czasy komunizmu, SBC, lata 70. On po prostu zrobił z tego wielki miks uczynienia z Polski po prostu takiego skansenu. On chciał generalnie białorutenizacji Polski, tylko bylibyśmy taką, w jego założeniu mielibyśmy być taką troszeczkę bogatszą Białorusią z posągami po prostu rodziny Kaczyńskich, czyli taka Korea Północna w centrum Europy. Ja nie sądzę, żeby to miało rację bytu, no ale Jarosław chciał budować. Komunista Piłsudski, jak druga RP okradała Polaków dwa razy bardziej niż zaborcy. To jest bardzo ciekawe, i jakie były podatki w drugiej RP i kto je płacił, szanowni państwo. Bardzo niedoceniany człowiek w polskiej polityce. Ignacy Paderewski, człowiek, dzięki któremu udało się wskrzesić Polskę. On jest tam wymieniany, ale mało osób kojarzy, dlaczego tak jest. On miał strasznie dużo wielbicielek i on na tych koncertach po prostu zawsze mówił, opowiadał o Polsce i angażował te wpływowe, znudzone kobiety, które chodziły na jego. To był pierwszy taki, wtedy nie było boys bandu, wtedy był Paderewski i wtedy tam kobiety mdlały dla Paderewskiego. A on to wykorzystywał, dawały datki. Szanowni Państwo, terroryści Kiszczaka, kilkudziesięciu polskich przestępców grasowało, pracowało dla wywiadu PRL, no po prostu fundusze operacyjne. Chłopaki, tak to się robi, a nie kradnie się w domu. To jest do panów z Miłobędzkich. Słyszałem,
Pamiętajcie, dobry oficer wywiadu, który wyjeżdża za granicę, już wtedy staje się przestępcą.
powiem wam, nie wiem,
Tak, za granicami już się staje przestępcą.
nie wiem, co wy tam
Według tamtego prawodawstwa.
nie wiem, co wy tam na mnie nagadaliście, ale ostatnio koledzy z wywiadu nie chcą już dostawać moich książek. Mówię, ty weź, ty przestań. Po prostu nic nie wysyłaj.
Jak te charakterystyki na Janka?
Nie, ty nic nie wysyłaj, ty nic.
Powiedzcie, czy nie powinniście zwrócić tych wszystkich pieniędzy, bo tyle braliście pieniędzy.
Ojej, ojej.
Jak tam wyszło? Już nie chcę, potwierdziło się.
Panie, panie. Wszystko jest po prostu. Tomku, jak nie Jarosław, to każdy. I pytanie jest teraz takie. Jak myślisz, Tomku, ile Kaczyński wytrzyma od złożenia wniosku?
Ja do Jarycy dzisiaj powiem już pewną rzecz, bo już się z tego niezwykle śmiać mi się chce, bo już reaguję. I wiecie Państwo, Ziobro powiedział niezwykle ciekawą rzecz, pokazując, że ma przecieki z prokuratury. Powiedział, dlaczego nie przyjedzie. Powiedział, że nastąpi przyspieszenie. On wie, że miało nastąpić przyspieszenie, to znaczy, że zaraz po komisji sejmowej miał być głosowany wniosek o zdjęcie immunitetu i on wiedział o tym. Wiedział o tym. My mówiliśmy o tym, że taki scenariusz jest możliwy.
Ale też wie Ziobro, który siedzi pod kamerami, nareszcie brawo TVN. Panie Sygut, dlaczego Telewizji Polskiej nie ma tam, która by tam chciała przeprowadzić wywiad, ciągle chciała przeprowadzić wywiad z ministrem Ziobro i teraz trzeba się ciągle przeprowadzać wywiad z Jarosławem Kaczyńskim, ale dopiero po tym, kiedy no, znajdzie się prokurator, który złoży taki sam wniosek, tożsamy na Jarosława Kaczyńskiego. I wtedy pilnujcie Jarosława, bo Jarosław zapała miłością do obejrzenia Balatonu. Naprawdę, tam zobaczcie, dlaczego Jarosław znowu wrócił do siebie człowieka, którego chciał zniszczyć, czyli Hoffmana. A Hoffman Węgry zna. Bo Hoffman na Węgrach poukładany jest. A Jarosław nie chce być zdany na układy Ziobry. On chce mieć swoje. Obajtek? Obajtek to jest człowiek, który jeszcze już nie w radiowozie, przed radiowozem zacznie mówić sobie. Jeszcze nie wsiądzie, bo Ziobro to w radiowozie będzie mówił. Niszczor w radiowozie, tak, już też powie, ale Obajtek to po drodze radiowozu będzie mówił. To już w momencie, kiedy będzie wiedział, że jest dzień dobry tak zwane, to będzie już wtedy mówił, już zacznie mówić wtedy, że on bardzo chętnie. Tak. Bo im bardziej oni się bujają na tych nogach i się tak indyczą, tym szybciej pękają. Wiecie, Jarosław wie. Jarosław wie i teraz reaguje histerycznie o tym, że dopiero sprawiedliwość nadejdzie, no te wszystkie historie. No, wiecie Państwo, niektórzy znają to z książek o jakichś awanturach domowych, prawda, gdzie jakieś takie rozgoryczone matrony krzyczą i mówią, że wszystko dzięki nim, ta rodzina się trzymała dzięki nim, ona to wszystkiego pilnowana, jest niedoceniona i jeszcze chcą ją skrzywdzić. Także tak jest, to tak. I oczywiście ja jestem ostatni, który byłby antyfeministą, ale są takie rzeczy, naprawdę. I to jest taka typowa reakcja. Już taka pierwsza reakcja była, jak był w szpitalu na Szaserów i tam, kiedy się na wszystkich obraził. Troszeczkę tak patrząc, powielił to, co zrobił Iwan Groźny, który taki jak Jarosław zupełnie nie był. Zupełnie nie był. I on wtedy powiedział, że ja mam was dosyć i sobie wyjechał do jednego z klasztorów pod Moskwę. I przyjechali do niego ci głupi bojarzy i mówili: wróć, carze, Iwanie, wróć. On wrócił i im głowy pościnał. I Jarosław tak teoretycznie też tak zrobił, znaczy przynajmniej historia wraca jako farsa, bo Jarosław Kaczyński zobaczył, kto chce być delfinem. No wtedy delfinem chciał być Brudziński, ale mu przebaczył, bo zrobił od razu konferencję prasową. Oni myśleli, że rzeczywiście Jarosław Kaczyński jest już tam Po tamtej stronie. A Jarosław, widzicie, Jarosław naprawdę się świetnie czuje. Wiecie, kiedy Jarosław nagle pokazał, że jest zdrowy? Jarosław, który, bo on ma teraz, Jarosław nie ma tego, co ma Ziobro, co Ziobro tyle czasu budował nam wszystkim przeświadczenie, że jest ciężko chory. My nie wiemy, bo ja nawet nie wiedziałem tego, szanowni państwo, że de facto nie ma żadnych tych dokumentacji medycznej z zagranicy. Nie ma konkretnej, nie wiadomo, z tych operacji nie ma. No przecież mógłby wysłać, każdy ma te dokumenty. No mnie tak skrupulatnie pani Baryła sprawdza, pomaga, no chce, żeby był zdrowy oczywiście, tak, i chce, żeby każdy lekarz, który zobaczy nazwisko Szwejgiert, to powie, o kurczę, zaraz mi coś tam założą, będą mnie śledzić. Nie, lekarze są odważni i was nienawidzą. Nienawidzą was, bo żeście ich dręczyli. Tak, także to macie. I to porządni ludzie są. A to taka dygresja. I Jarosław Kaczyński rozumie. Ziobro, teraz będę ja. I Jarosław Kaczyński jest ciekawy, bo wie, że Ziobro dał zły przykład. Bo to nie tak teraz powinno być zrobione. Teraz powinno być szybko. Czyli posiedzenie Sejmu i komisja, ze względu właśnie na to, komisja i później szybko głosowanie nad zdjęciem immunitetu przez Sejm. Jarosław nie wytrzyma do komisji. Wyleci z Sejmu, zobaczycie, jak wyjdzie, rozchoruje się, wyleci z Sejmu. A wtedy on zdąży uciec. Niestety Kaczyński zdąży uciec, bo byłyby metody takie, <laughs> ja bym, przyznam się, stosował metody, którym bym mu nie pozwolił uciec i nie musiałbym go fizycznie zatrzymywać. Nie, na piechotę by nie poszedł, prawda? Ale <laughs> chociaż jest znanym tym maratończykiem.
Biegaczem maratonu.
Mówił, że jakby chciał, to był maratończykiem lepszym niż Tusk. I wiecie Państwo, i Kaczyński tego się obawia. No bo teraz Ziobro został na Węgrzech, bo ma przesłuchy, że wszystko może pójść szybszym harmonogramem. I pomyślcie sobie rano budzącego się Kaczyńskiego, a jak to kuźwa, przepraszam, nie mówię brzydkiego wyrazu, będzie, że to dzisiaj będzie ten harmonogram w moim ulubionym Sejmie.
A jeszcze raz przepraszam.
Czyli nie musi być tak, panie Jaryco, panie Kadłubku, nie Wincenty, że to my panu zepsujemy ten obraz w Sejmie. Pan już go ma zepsuty, bo pan nie wie, co będzie każdego razu w Sejmie, jak będzie Czarzasty, który wam powiedział, jak mu przykładaliście jego żonie broń do głowy, co robiliście jemu, jak wygląda.
Ale oni się uczą. Ale oni się uczą.
I teraz każdy wyjazd do Sejmu to jakby pan jechał przez tą strefę w Bagdadzie. Naprawdę.
No właśnie, Jarku.
To jest naprawdę, to tutaj nie wiadomo, co się wydarzy.
My podziwiamy twoją odwagę. My podziwiamy twoją odwagę.
Nie wiadomo, co się wydarzy, bo to może być rzeczywiście różnie, no bo teraz rzeczywiście znowu procedurę przeprowadzać tak długą jak u Ziobry.
Ale jeszcze raz przypomnijmy.
Trzeba to utajnić i pójść z marszu.
Kwiecień,
Komisja i tego... I wy potrafiliście, Janku, potrafił to robić.
jak ze Stanisławem, jak ze Stanisławem Gawłowskim.
Prawda? Tak.
Dał nam przykład Jarosław, jak zwyciężać mamy. Szanowni Państwo, my teraz tylko i wyłącznie polecamy Polska kolumna Putina. Szanowni Państwo, naprawdę warto. To jest książka, która opisuje to, co Jarosław Kaczyński chciał zrobić z Polską, też jako audiobook. To jest książka, w której to jest taki wykład, co Kaczyński budował, po prostu zżynał, chciał zlikwidować. To byłaby taka sytuacja, że jak mielibyście dziecko w szkole i dziecko by podpadło jakiemuś pisowcowi, no to potem właśnie mielibyście na przykład ograniczone prawa dziecka, wylatywalibyście z roboty w urzędzie, albo na przykład dziecko musiałoby po prostu iść. To tak jak dziecko milicjanta w PRL-u, takiego postawnego milicjanta w PRL-u, takiego na wysokim stanowisku. To jest mniej więcej tego typu
<laughs>
historia.
Usytuowanie społeczne.
Więc Tomku, to do Jarosława.
Zaczyna pan używać wszystkich swoich oczu i uszu. Przypomina pan sobie starych policjantów, przypomina pan sobie różnych ludzi z prokuratury, chociaż Ziobro ma ich więcej, żeby były bezpieczniki, żeby powiedzieli, kiedy to. No i oczywiście jest strasznie źle, że nie ma pan nikogo w prezydium Sejmu, że no Czarzasty nie będzie z panem nic robił. Czarzasty z panem nie będzie nic robił i Czarzasty może przeprowadzić to przez Sejm niezwykle szybko. Dla pana zaczęły się złe dni. Powiem panu, jakoś pana nie żałuję. Cały czas jest oferta, Janek najwięcej płaci za książki, za pamiętniki. Zakłada pan jest niezwykle bogatym człowiekiem.
No, z panem będzie specjalna umowa. Z tobą będzie specjalna umowa.
Tak.
Będzie taka stawka dla Jarosława.
Tak. Także
W uznaniu tego, że słuchaj Jarku, gdyby nie ty, my byśmy nigdy w życiu nie odszukali swojego pomysłu.
kim ja bym był, żebyście mnie tak nie udręczyli? Cały czas bym się z tymi łobuzami ganiał. Może bym teraz był jeszcze sprawny, tak jak dawniej. Może bym dłużej pożył. Może rodzina by moja nie była taka udręczona.
Ja też, a ja, szanowni Państwo, do menu Żeni Żochowskiej, której gratulowaliśmy tego awansu, ale jak to jest możliwe, Żeniu, Pani Żeniu.
Daliście mi taką sławę. Nie chcę tej sławy.
Chociaż w sumie nas tak pani inwigiluje, no, że w sumie...
Janku, obowiązuje Kindersztuba, pani Małgorzato.
Dobrze. Okej, to pani Żeniu. Dobrze.
Czy będzie pani uprzejma zostać koordynatorką pierwszą w Polsce i naprawdę zrobić porządek?
Jak to jest? Jak to jest? Jak to jest?
Najpierw zabrać grata od Janka, który promieniuje i świeci.
A potem pulpet.
Bo mój grat odjechał. Odjechał.
Ale jutro przyjedzie nowy. Natomiast słuchajcie, jak to jest możliwe, że pani jest jednocześnie w SWW i wiceszefową ABW?
Niestety tak.
Czy to jest takie przyziemne?
I znowu będzie awantura. No dziewczyna lubi podwójne etaty, bo to jest...
To jest takie przyziemne, ale czy to jest takie przyziemne finansowe, że tam lepiej płacą?
Musiałeś.
Bo to jest tak, że to było kiedyś tak, że Maciej Hunia i Paweł Woźniak wymyślili ten numer i zostali szefami wywiadu, będąc na delegacji z SWW, że chodziło o to, żeby mieć wyższe pensje.
Musiałeś. Mhm. Janek, co to są za pieniądze przy Bejdzie, który był na etacie w CBA i poszedł na miliony do PZU?
A my się czepiamy.
To drobnostka jest. No co ty dziewczynie, przepraszam pani, co ty wymawiasz, Janek? To tylko są państwowe pieniądze. Czyli wszystkich, ale nie nasze.
No właśnie.
<laughs> Ich.
W każdym razie to jest tak, ja bym to badał. Szanowni Państwo,
Będziesz miał 3 Fordy teraz, albo i czwartego. To jest najgorsze. To jest, Janek, najgorsze, co mogłeś zrobić. Już rozumiesz to.
do zobaczenia.
<laughs>